Na przewodniczącą, tak?
Na przewodniczącą Rady Miasta Bochnia.
Pani Katarzyna
Korta-Wójcik.
oraz druga kandydatura?
Uzasadnienie jeszcze.
Czy zgłaszana osoba wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję.
Ja uzasadnienie.
Proszę.
Uzasadnienie jeszcze.
Ja uzasadnię mój, mój kandydat.
Już.
Pani Katarzyna jest absolwentką Wydziału Inżynierii Środowiska na Politechnice Łódzkiej, filia w Bielsku Białej i studiów magisterskich z zakresu ochrony środowiska na Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku Białej. Ukończyła ponadto studia podyplomowe o, specjalności, o specjalności Integracja Europejska w Krakowskiej Szkole Wyższej imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego, jak również studia podyplomowe Zarządzanie w administracji na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Ukończyła kursy oraz szkolenia krajowe i zagraniczne z zakresu ochrony środowiska, administracji samorządowej i integracji europejskiej. Jest dwudziestotrzyletnim pracownikiem samorządowym. Pracowała jako kierownik Wydziału Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego w Bochni, kierownik promocji Starostwa Powiato- Wydziału Promocji Starostwa Powiatowego w Bochni, kierownik referatu organizacyjnego Gminy Lipnica Murowana, kierownik gospodarki komunalnej i ochrony środowiska Gminy Lipnica Murowana. Pełniła też y, funkcję radnej Rady Powiatu Bocheńskiego w kadencji dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego. Była przewodniczącą Komisji Współpracy Międzynarodowej i Kultury i Promocji. I reprezentantka Związku Powiatów Polskich w Komitecie Sterującym dla sesji dotyczącej Krajowej Strategii Wykorzystania Funduszy Spójności przy, przy Ministerstwie Środowiska. Powołana przez wojewodę małopolskiego w skład Rady Zespołu Parków Krajobrazowych w Tarnowie, gdzie poprzez swoje członkostwo pełniła rolę doradczą i opiniodawczą w zakresie działań parku. Prezes Fundacji Partnerstwo dla Ziemi Bocheńskiej. Wieloletni autor tekstów związanych z ochroną przyrody do miesięcznika Kronika Bocheńska. Miłośniczka zwierząt, a obecnie właścicielka studium psiej urody Bella and Sebastian i pracownik Starostwa Powiatowego w Bochni. Wydaje mi się, że jest osobą naprawdę godną zaufania i osobą mającą kompetencje na to stanowisko.
Dziękuję. Ja zapytam, czy pani zgłoszona, pani Korta Wójcik wyraża zgodę na kandydowanie.
Tak, tak, mówiłam tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. A teraz wybieramy drugą osobę.
Chciałbym zgłosić pana radnego Jana Balickiego na funkcję przewodniczącego Rady Miasta.
Dziękuję. Czy pan radny Jan Balicki wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo.
Krótkie uzasadnienie. Od urodzenia mieszka w Bochni, żonaty, troje dorosłych dzieci, ma wykształcenie wyższe techniczne, jest absolwentem Akademii Górniczo-Hutniczej. Ukończył także studia podyplomowe z zarządzania oświatą. Przez ponad czterdzieści lat zatrudniony jako dyplomowany nauczyciel przedmiotów zawodowych w zespole, w zespole szkół numer jeden Imienia Stanisława Staszica w Bochni do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. siedemnaście lat pełnił funkcję wicedyrektora Zespołu Szkół numer jeden w latach dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące osiem, a w latach dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego drugiego dyrektora Zespołu Szkół numer jeden. Był to okres modernizacji i rozbudowy szkoły o nową halę sportową, termomodernizacji, tworzeniu kilku nowych kierunków kształcenia oraz uzyskiwania wysokich wyników pracy dydaktyczno-wychowawczych szkoły. Swoje bogate doświadczenie zawodowe związane z realizacją różnych programów i projektów edukacyjnych, inwestycyjnych, współpracy z partnerami zagranicznymi oraz w zarządzaniu dużymi zespołami osób wykorzystywał w pracy na rzecz społeczności lokalnej. W latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden był wiceprzewodniczącym Międzyszkolnej Komisji Nauczycieli i Pracowników Oświaty M Z Z Solidarność w Bochni. Przez jedenaście lat, czyli od osiemdziesiątego szóstego do dziewięćdziesiątego siódmego, był także członkiem Rady Nadzorczej Bocheńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jest radnym, obecnie rozpoczyna siódmą kadencję radnego Rady Miasta Bochnia. Jako radny pracował w komisjach oświaty, kultury, Komisji Finansowej, której przewodniczył przez ostatnie pięć lat. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego pełnił funkcję wiceprzewodniczącego Rady Miasta, a w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego był przewodniczącym Rady Miasta Bochnia. Dziękuję.
Jeśli są jeszcze jakieś zgłoszenia, jeśli proszę Państwa nie ma, to zamykam listę kandydatów na przewodniczącego Rady Miasta. Ogłaszam kilkuminutową przerwę w celu ukonstytuowania się komisji lustracyjnej, przygotowania regulaminu głosowania oraz kart do głosowania.